Witamy serdecznie. Jest kolejny dzień, czyli piątek. Za 8, przepraszam, 9:40 dochodzi. Zapakowałem 88 gołębi, dwóch mniej po wczorajszym locie, siódmym, dzisiaj będzie ósmy lot. Ten młody został, mam ogólnie 90. Ten dochodzi do siebie, dałem mu jakąś tam. Dzisiaj dostają karmę z jogurtem naturalnym, czyli maślanką. Wody nie ma. Gołębie są zapakowane. Ale to nic, panowie. Wczoraj robiłem lot siódmy. Ciężki był. Ciężki, dobry był, tylko późno było. Gołębie leciały długo. Pierwszy raz z tamtego kierunku. Ale ja mam problem tutaj, bo zapomniałem, nie pomyślałem, że jak postawię gołębnik, to solary zasłonię. Tu solary zasłonię. Tu ściągamy już to wszystko. To ściągamy. I tutaj robimy. Tylko moja żonka teraz przyszła. Nie pozwoliła dla pana robić. Powiedziała, że policję wezwie, ale może sobie, wiecie gdzie, w kiblu nasrać. Będzie tu gołębnik i koniec. Mnie to nie interesuje. Jak się nie podoba, to trudno. Tut me light. Miałem gołębie, będę miał gołębie i nikt mi tego nie zabroni. Podwórko jest takie jak jest. Tu będzie gołębnik. Już miałem raz dym o choinkę, teraz będzie drugi. Tu już wyciąłem. Zaraz przyjadę, puszczę. Jadą gołębie na nowy dwór. Pan nie chciał robić, bo się wystraszył policji. Ale będzie robił. Nie robi u niej, tylko u mnie. No ten słupek jak pękł, to nie szkodzi, wiesz co chodzi? To go i tak. A te trzy odłożymy, jest więcej, nie? I później dołożymy. A teraz robimy po 5, nie?
5.
No, wiesz, o co chodzi. 5 na 4, nie? Dobra panowie, ja uciekam. Tu muszę być z nim dzisiaj, bo będzie dym ostry. Policja, milicja, panowie, dajcie spokój. Żona, że na milicję dzwoniła. Bo jak będzie robił, nie ma takiej opcji. Jest dym straszny. Jak mnie wkurzą, to jeszcze dwa kupię gołębniki. Obrożę całe podwórko gołębnikami. Będą gołębie, śniły im się. Będą mnie żarły te gołębie. Nie ma srania po krzakach. Żebym chlał, ćpał i ruchał. Dajcie spokój. Człowiek zapieprza, cukrzyca. Wiek jaki jest wiek, chociaż hobby mam. Pieniądze nie są najważniejsze. Dobra, co tam nie ma co gdybać, ja uciekam z gołąbkami, nie wiem ile on tam, 88 sztuk. Dwa zgubiłem. Asiory są przygotowane w 5 klatkach. Zobaczcie. Dobra, o 9 chcemy puścić. Dobra panowie, jest 5 po. Lecimy.
9:05. Ostatni trening. Ostatni trening, jedzonko mają przygotowane. Muszę jechać szybko, bo ten murarz nic chce robić. Boi się, że policja będzie. Milicja, milicja. Panowie, milicja. Na swoim podwórku nie można robić. Nasrać nawet nie można. Dajcie spokój. Tam nie mogę szybko jechać dzisiaj, bo widziałem, suszarka stoi. Gdzie one poszły? 9:05 puszczone. O, są tutaj. Jest bardzo gorąco. Poszły w stronę Elbląga. Po wczorajszym locie nie mam dwóch. 88 puszczonych. Za tym, o są tam. Tutaj są. 17:30 ładuję do kabiny. Jadą na próbny lot. Ósmy lot robię im. Tamte dwa zostały. Ja ładnie daję. Wczoraj były tu puszczone. Jest film na moim nowym kanale. On już jest stary ten kanał. Gołębie pocztowe Elbląg. Pracują tam. Daleko są. W tamtej chmurze. Poszły w stronę tego. Dobra, zjeżdżamy. 5 po dziewiątej były puszczone. Jest 7 po. Która jest 8 po. 18,5 na plusie. Pięknie chodzą, widzę jeszcze, nie? Dobra, pozdrawiam. Dobry lot, panowie. Dzisiaj będą ładowane. Ale tam idą pięknie, idą już sztychem. Panowie, wjeżdżam na podwórko. Leciałem 15 minut niecałe. 15. Nie wiem, czy są, czy nie są. Wiem, że dzisiaj idą w kabinę, jak przyjdą. Jest ogólnie ósmy lot. Super, nie ma. Ósmy lot. Ktoś tam mi pisał, że piąty. Kolego, jeden daje film. Dwa loty dziennie są u mnie. Jeden lot daje na tym kanale, drugi lot daje na drugim kanale. Dlatego co tu jest co drugi, co drugi.
Ciekawe, czy mój majster uciekł. Wystraszył się. I co była? Co? Była moja żona? Z policją? Czy z milicją? W kaskach nie przyjechała policja? Milicja będzie, panowie, zaraz. Straż pożarna, milicja, straż graniczna. Wszyscy zamkną nas. Pizdu za gołębie. Bo Andrzej nie może sobie na swoim terenie gołębnika zrobić. Nasrać mogę tu. I niech milicja przyjedzie jeszcze. Gołębi nie widać, puszczone zostały. Pogoda jest jaka jest. Tu będzie, panowie, panowie i panie, tu będzie gołębnik zajebisty i guzik każdy ma do tego, co tu będzie. Tu wąż jest. Kosiarka nam pizła.
Ten wąż ma gdzieś dopływ, odpływ?
Nie, tak rzuciłem go w rus, wiesz?
Ale ogólnie, czy będzie trzeba go wyciąć?
Nie. Nie, wyciągnąć, leciutko. Tu będzie ładnie skoszone, o, nawet pustak się znalazł jeden, nie? Nie wiem, gdzie żyłka jest, zaraz będę jej szukał, tylko poczekam na gołębie, wiesz? Nie ułam grabek, nie? Bo to ostatnie nasze grabki. Nie nagrywam cię, kolego.
Dobra, okej, w porządku.
Nie nagrywam, chyba że pozwalasz. Słyszysz?
No ja nie jestem gołębiarzem, stolarzem jestem. Trochę głupio.
Kurczę, fajek nie wziąłem. Dobra, panowie, pauzujemy, jak pokażą się za chwilę. To jak się w ogóle pokażą. Jak się pokażą. Dobra, idę po fajki. Później to w worek wrzucimy. Ja zaraz ten sznurek poszukam. A ja wiem, dlaczego się skończył, bo tu jak mi kosili rowy, wiesz, to oni mi założyli kawałek, bo ja nie umiałem założyć. A umiesz założyć na nią?
Co?
Żyłkę?
No tam zakładałem, ale kurde nie ma, no po prostu dlatego dzwoniłem, się spytałem.
Ja zaraz przyniosę. Przyniosę zaraz. Dobra, pauza. Panowie, dałem pauzę, są gołębie. Dałem pauzę, nie doszedłem tu kawałek. Tu gdzie się widziałem. Chodźcie, o, ale chcę to widzą. Chodź, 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 chodź. Ale to nie wszystkie. Patrz, są! To nie wszystkie. O, są drugie, są drugie, zobacz! Banda tygrysów. Siadać, odpoczywać i na kabinę szykować się. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Co tam się wystraszyły czegoś? Chodź, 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 chodź. Co to dla nich jeszcze nie chciało usiąść, panowie. Idę w cień, idę w cień, idę w cień. 88 sztuk. Chodź, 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 chodź.
Coś dużo ich jest. Pięknie przyleciały. Która jest godzina? 25 po. 20 minut leciały. No z 18, 19. 5 po były puszczone. Samochodem 20 było tak. O, już 3 na hale usiadły, 4. Nie mają moc. Nie chcą lądować. Chodź, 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 chodź. 3 na hali były 4, zobaczcie. A te tygrysy nie chcą. Dobra, później dogramy, jak powłażą. Idę fajki wezmę. Zapytam się żony, czy mi kawę zrobi. Ale dają. Zobacz, bo twój czerwony daje. Zobacz, zobacz. Maślanka jak zadziałała. Maślanka od byka. Dostały maślankę od byka. O, ciach. Ale. Leper będzie coś z tych gołębi jeszcze. Coś jeszcze będzie. Zobacz, zobacz. Futruję teraz na baksa. Mają karmę. Już wszystkie prawie weszły, co były na dachu, zobaczcie. Nie wiem, jak jeszcze anteny działają. Chyba czerwony jakiś obcy jest. Nie, to Zbyszka. A zaciąg może zakręcony i dlatego się boją. Nie, ale siadają. Dobra, panowie, pauzujemy, niech one sobie jeszcze świrują. Później coś tam dogram im, jak są w gołębniku, jak wyglądają. Muszę im wodę rozrobić i fajki wziąć. O, światła, widzicie? Światła trzeba zgasić w aucie. Te Mercedesy są bardzo kiepskie, bo zapomina się świateł.
Gdzie ona? Gdzie Andalundy? Fajki, żebym jeszcze fajki do akumulator by poszedł. Nie, jeszcze nie siadły. Nie siadły. No zobaczcie, jeszcze chodzą. Ta brygada jest mocna. Dobra, pozdrawiamy. Panowie, 11 godzina. Puściłem sobie pocztowe stare. Zobaczcie. Ale w młodych nie ma za ciekawie, bo zaraz coś wam pokażę. Gdzie te moje? O tutaj. Nie ma wszystkich młodych. Z 12? Jednego już odsadziłem, bo słabo wyglądał. Ale jeden przyszedł rozerwany od jastrzębia. Nie ma wszystkich. Albo były i poszły, nie wiem. Jest 76. Zobaczymy, ile będę łapał. 77 jest, ale jednego nie liczę. Jednego już zebrałem. Pokażę wam jednego od jastrzębia siwego. Jak mam brzuch, o tu jest. Widzicie? To musiał być gdzieś jastrząb. Rozerwał całe stado. Dziabnął go, zaraz to poobcinam. Idź mały. Gołębie niech odpoczywają, mają tam żarcie. Czerwonych ile jest? Dwa. Biały też jest. Mocno wróciła. Czarnych ile jest? Jeden. Trzy czarne są. Nie ma szymla jednego. Płowego jednego nie ma z głową białą. A on potrafi na hali siedzieć. Dwa są płowe. Raz, dwa, trzy. Trzy są płowe. Trzy są płowe. Czerwone są trzy. A coś uderzyło w siatkę. Dobra. 77 sztuk. Na razie leci 77. Zobaczymy, ile dojdzie jeszcze. Szymla. Siadają. Dobra, zaraz wam coś jeszcze pokażę. Panowie, tu już jest rozwalone wszystko. Tu już nic nie będzie. Tu będzie elegancko czysta pole. A my tutaj działamy. Mieliśmy dym. Ostry, ostry dym był. I tu będzie.
O, jest młodziak jakiś. Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia. Panowie, 11 przyszły 3. 3 przyleciały. Szymel i dwa czerwone. 2,5 godziny. Do 17 się podchodzą. Dajcie spokój. Dobra, wgrywam film. To już mamy ile? 80. 8, to jeszcze 9 sztuk brakuje. Niech walczą.